Długo czekaliśmy, ale już jest. W tym odcinku nareszcie dokładamy kartę graficzną do odbudowywanego komputera. Przekonamy się, jaki przyrost wydajności grafiki w ten sposób uzyskamy. Z tej strony Paweł, ty oglądasz kanał TechManiacHD i zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału. W tej serii wskrzeszamy stary komputer do gier, szukając sposobu na to, aby zrobić to stosunkowo niewielkim kosztem. Wybór starszych, nawet wydajnych kart graficznych na rynku wtórnym jest spory i bardzo kuszący, zwłaszcza do tego zestawu. Jednak kilkuletnie modele mimo niższej ceny nie wspierają nowych technologii, a do tego pobierają ogromne ilości energii. W tym zestawie chętnie przetestuję kilka układów z różnych epok, ale najpierw chciałbym zacząć od czegoś bardziej aktualnego technologicznie. Dzięki uprzejmości AMD na czas testów trafił do mnie Radeon RX 560. Pozwoli to nam sprawdzić, jak współpracuje on z dobranymi wcześniej komponentami i dowiemy się, czy byłby odpowiednim doborem jako kolejny upgrade. Mamy tu model serii Pulse produkowany przez Sapphire, różniący się od modeli referencyjnych odrobinę wyższym taktowaniem. Karta ta należy do grupy niezwykle pożądanych, a wszystko to za sprawą dobrze ustalonej ceny, niskiego zużycia energii, które waha się na poziomie 90 W przy pełnym obciążeniu oraz zadowalającej wydajności. Przez to jest ona częstym wyborem przy budowaniu koparek kryptowalut. W teorii powinna z powodzeniem pociągnąć tytuły AAA nawet w rozdzielczości Full HD. Jednak aby się o tym przekonać, musimy ją pierw zamontować. Szybko więc rozpakujmy pudełko. Dużo ono nie jest, ale i karta należy do tych bardziej kompaktowych. W środku odnajdziemy płytę ze sterownikami, podstawową papierologię, no i RX-a w folii bąbelkowej. Plastiki są dodatkowo zabezpieczone folią ochronną. Jak widzicie, chłodzenie skonstruowane jest tak, że całe ciepło oddawane jest wewnątrz obudowy. Przy tego typu designie warto, aby skrzynka była dobrze wentylowana. Karta ma zaledwie 21 cm długości, a w połączeniu z niskim poborem energii producent zdecydował się tylko na jeden wentylator. Według zapewnień Sapphire karta ta ma bardzo precyzyjny system sterowania prędkością obrotową wentylatora, który w teorii ma zapewnić cichą pracę. Do działania potrzebuje jednak dodatkowej 6-pinowej wtyczki zasilania. Jak wszystkie nowsze karty wspiera ona DirectX 12, HDR, ale i posiada kilka interesujących rozwiązań, chociażby takich jak FreeSync 2, Radeon Chill czy Framerate Target Control, które nie tylko pozwala zaoszczędzić energię, ale i zmniejsza ilość wydzielanego ciepła. W teorii działa to w ten sposób, że możemy ustawić maksymalny framerate dla aplikacji pełnoekranowych. Załóżmy, że monitor jest w stanie wyświetlić maksymalnie 60 klatek na sekundę. To przecież nie ma potrzeby, aby gra obciążała GPU w 100% tylko po to, aby renderować przykładowo 200 klatek, których i tak ze względu na ograniczenia monitora nigdy nie zobaczymy. Wtedy możemy ustawić, aby karta generowała powiedzmy do 60 klatek. Zmniejszy to jej obciążenie, co idzie w parze z niższym poborem energii, które znowu równa się obniżeniu temperatury. Dlaczego jest to takie ważne? Nie tylko po to, żeby zapłacić mniej przy kolejnym rachunku za prąd, ale chłodniejsza karta w razie potrzeby jest w stanie zdecydowanie dłużej utrzymać taktowanie w trybie Boost. To sprytne rozwiązanie powinno znaleźć uznanie wszystkich użytkowników. W końcu jest ona w stanie wygenerować płynniejszy framerate wtedy, gdy go potrzebujesz. Zakres ten można ustawić od 30 do 200 klatek, więc jeśli jesteś szczęśliwym posiadaczem monitora o wysokim odświeżaniu, możesz tę funkcję odpowiednio dostosować. A teraz, gdy już wszystko jest na swoim miejscu, a sterowniki zainstalowane, czas podkręcić kartę. No bo nie oszukujmy się. I tak prędzej czy później by do tego doszło, ale zegary podniosłem minimalnie, tak tylko dla zasady. Teraz można włączyć kilka gier i zobaczyć, jak sprawuje się nowy komponent. Zacznijmy od popularnych online'ówek i tu pojawia się Dota 2. Full HD i jakość ustawiona na najlepszą pozwala nam kulturalnie grać w przedziale 60 do 70 klatek na sekundę. Jednak co gdyby pójść na całość i ustawić rozdzielczość na 4K? Ku mojemu zdziwieniu wcale nie jest tak źle. Framerate oscyluje w okolicach 30 klatek. Może mało jest to do grania, ale warto było sprawdzić i zobaczyć, jak wiele szczegółów mieści się wtedy na ekranie. Następny tytuł do sprawdzenia to War Thunder. Koniecznie 1080p i nie ma się co patyczkować. Od razu jakość na filmową, która jak wiecie wskazana jest raczej do oglądania replayi lub dla najmocniejszych desktopów. No i jak się gra? Cóż, karta generuje nawet więcej klatek niż mój monitor jest w stanie wyświetlić. Jest to jednak gra dosyć dynamiczna i wiele zależy od sytuacji, w jakiej się znajdziemy. Na takich ustawieniach przez większość gry oscylowała między 100 a 60 klatek. Zachęcony tymi wynikami ponownie chciałem przekonać się, czy 4K da radę, zmniejszając jednak jakość z filmowej na wysoką. Domyślam się, że jeszcze potrzeba kilka lat, aby takie monitory trafiły do większości, ale War Thunder na takich ustawieniach wygląda po prostu oszałamiająco. Patrząc z góry na miasta widać mnóstwo szczegółów i to naprawdę cieszy oko. A jak się wtedy prezentuje sama wydajność RX 560? Aby przez większość czasu cieszyć się 60 klatkami, należałoby jeszcze zmniejszyć detale. Ale to już kwestia preferencji. Da się tak grać jak najbardziej, jednak średnia utrzymuje się w okolicy 40 klatek, za to widok jest rewelacyjny. Następny tytuł wszyscy znają. W końcu graczy League of Legends jest nadal tak wielu, że jej nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu. Radeon bez zmrużenia oka ciągnie wysoki bitrate nawet w QHD, ale i przy 4K, przy max detalach nie jest dla niego żadnym wyzwaniem. Zobaczymy od 100 do 170 klatek w czasie rozgrywki.
Albo też ich nie zobaczymy, jeśli mamy 60 Hz monitor. Tutaj idealnym momentem byłoby sprawdzenie technologii, jaką jest Radeon Chill. Początkowo pomysłem tym nie byłem zachwycony, bo w ogóle co to za dodatek, co ogranicza mi klatki? Nie wiem, czy myśleliście podobnie tak jak ja, ale w takiej grze jak LoL, gdzie wszystko jest już ustawione na maksa, w najwyższej rozdzielczości, a karta pompuje i tak dwa razy więcej klatek niż potrzeba, to trochę szkoda tak marnotrawić ten nadatek mocy. Technologię Radeon Chill aktywujemy w ustawieniach karty. Później możemy ją włączyć czy wyłączyć na zawołanie w czasie gry. Zobaczcie, co się dzieje. Wciskam klawisz F11, aby ją uruchomić. Klatki spadają do 40, gdy stoję w miejscu. Jednak gdy zaczynam się poruszać, to znowu podnosi się ilość klatek, ale już nie przekracza 100, a tym samym grafika pracuje na dużo niższym obciążeniu. Jest to dynamiczna czy też inteligentna funkcja, bowiem gdy tylko znowu przestają się kręcić, to i klatki spadają do 40, bo przecież po co nam wtedy więcej? Jeszcze nie każda gra działa z Radeon Chill, ale tytułów tych przybywa. Jest to funkcja, z której naprawdę warto skorzystać. Jeżeli w czasie gry tylko spokojnie zwiedzacie teren bez wykonywania szybkich ruchów, to i ilość klatek zostanie dostosowana. Obniża to pobór energii, ilość wydzielanego ciepła, ale i głośność wentylatora. Wszystko pięknie, ale teraz coś w stylu trafiła kosa na kamień, czyli City Skyline. Budowa miasta marzeń fascynuje graczy od dawna. Sam wciągnąłem się w serię SimCity ponad 20 lat temu, w epoce, gdy 40 MHz procesor ciągnął każdy nowy tytuł. No cóż, czasy się zmieniają, a City Skyline powszechnie jest znane z tego, że wymaga nie tylko mocnej grafiki, ale też stawia wysoko poprzeczkę dla procesora, co możecie zaobserwować w tym momencie. Przy zbliżeniach nie tylko grafika pracuje na 100%, ale także procesor. Zaobserwować to można, przesuwając się nad zakorkowaną ulicę. Dorzucenie dalszego horyzontu doprowadza sprzęt w jeszcze większe zakłopotanie. To, co tu widzicie, to widok nie tylko rozdzielczości Full HD, ale też wymaksowanych detali. Zmieniając je na niższe, już rozgrywka wyglądać będzie normalnie, ale jednak warto o tym wiedzieć. Teraz coś z innej beczki. Przyszła chwila na tajemniczy wirus, zombie i piękne, aczkolwiek częściowo płonące miasto. Mowa tu oczywiście o Dying Light. 1080p w parze z wysoką jakością detali, lekko podwyższonym zasięgiem widzenia i gra jest jak najbardziej grywalna. W bardziej skomplikowanych lokacjach jednak wskazane będzie obniżenie szczegółowości, ale jak najbardziej można być zadowolonym. Jeszcze szybkie sprawdzenie Fallout 4 Full HD, średni poziom detali i 40 do 60 klatek pozwala na przyjemną rozgrywkę, nawet jeśli obfituje ona w glitche. Tych kilka tytułów da Wam ogólne rozeznanie, jak RX 560 sprawdza się w tym zestawie.
Niestety nie jestem w stanie też przetestować każdej gry, ale dlatego tak bardzo cenię sobie benchmarki. Sprawdźmy zatem, jak dołożenie Radeona wpłynęło na wyniki. 3DMark w teście CloudGate podskoczył z niespełna 8000 na 12 600, dając 60% wzrost. Passmark jest świetnym benchmarkiem testującym najważniejsze komponenty, ale w podsumowaniu pokazuje on ogólny wynik całości. Od ostatniego odcinka dodaliśmy tylko kartę graficzną, więc temu komponentowi powinniśmy przyjrzeć się w szczególności. No i jak widać, tutaj prawie czterokrotny wzrost. Następnie Furmark. Jak widać i tutaj RX 560 pokazuje swoją wyższość nad układem z APU. No i na koniec Heaven Benchmark. Tutaj także różnica dostrzegalna, ale w końcu na to liczyliśmy. Jak pewnie dobrze wiecie, wiele portali poleca tę kartę ze względu na świetny stosunek ceny do poziomu wydajności. Jak widać po naszych testach, nawet współpracując z budżetowym procesorem, jakim jest A10 7870K, Radeon RX 560 pozwala na komfortową rozgrywkę w większość tytułów przy rozdzielczości Full HD. Przy bardzo wymagających grach niezbędne będzie odpuszczenie poziomu detali, ale nie zapominajmy, że model ten należy do budżetowych kart. Reasumując to, 560 może okazać się idealnym wyborem dla wielu graczy. Ma kilka asów w rękawie, chociażby takie jak FreeSync, Radeon Chill czy Eyefinity Technology. Podobał mi się również fakt, że wentylator całkowicie się zatrzymywał podczas zwykłej pracy z komputerem. Ma to wpływ na niższy poziom głośności, ale dowodzi, jak mało energii ona pobiera przy zwykłych, codziennych pracach. Do niedawna były spore trudności, aby ją gdziekolwiek dostać. W końcu model ten był wykupywany wręcz hurtowo i gdziekolwiek się pojawiał, za chwilę znikał. W opisie pod filmem załączam linki, jeśli chcecie sprawdzić aktualną cenę testowanej 4 GB wersji od Sapphire. Znajdziecie tam również link do znacznie tańszej 2 GB wersji. Według mnie na ogromny plus zasługuje również fakt, że skoro tak dużo ich trafiło na rynek, tak z czasem będą one dostępne z drugiej ręki w atrakcyjnej cenie. Ma to spore znaczenie, bowiem karta obsługuje funkcję AMD Crossfire, pozwalającą na połączenie dwóch kart w celu zwiększenia ich wydajności. Oczywiście, jeżeli tylko płyta główna na to pozwoli, to z czasem można będzie niedrogo dokupić drugą, aby na dłużej cieszyć się płynną rozgrywką. Jednak temat karty graficznej do tego budżetowego zestawu nie jest jeszcze zamknięty. Czy według Was warto próbować z jeszcze mocniejszym modelem? Dajcie znać w komentarzach.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, bardzo proszę, pozostaw po sobie chociaż tą łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał. A może znasz kogoś zainteresowanego tematem? Jeśli tak, koniecznie wyślij mu linka. Natomiast jeśli masz jakiekolwiek pytania, jak zwykle możesz je zadać w komentarzu pod tym filmem. Tymczasem ja się z Tobą już żegnam i zapraszam do następnych nagrań. Trzymajcie się. Hej!